W ciul czasu się znamy z nim, że, że długo. No i to jest taki kumpel, na którym zawsze mogę polecać. Polecać, nie. <laughs> Siemanko, z tej strony Elio, Atari Retro Fan. Renia często mi powtarza, mała rzecz, a cieszy. No i powiem Wam, nie mam pojęcia, o co jej chodzi. Nie mam pojęcia, o co jej chodzi. Nie miałem pojęcia. Aż do teraz, ponieważ Reni na pewno chodzi o to. Ale po kolei. E, mam takiego kumpla, Tomka zresztą, bo wszystkie Tomki to fajne chłopaki, z którym znamy się od wielu, wielu lat. E, I Tomek to jest gościu inaczej. E, część z Was, w tym ja, jak mamy jakąś wolną gotówkę, no to przeznaczamy, rozpiżdżamy ją całą na, na retro. Są ludziki, którzy, które każdy swój jakiś tam grosik za skórniak przeznaczają na, nie wiem, tuning samochodu, jakiegoś, jakiegoś starego Mitsubishi Eclipse czy coś. A są ludzie tacy jak Tomek, którzy ka- ka- każdą wolną kasę przeznaczają na podróże. No i Tomek jest gościem, który poza takimi standardowymi krajami jak, nie wiem, Egipt, Chorwacja, gdzie jeździ odpocząć, podróżuje też po krajach takich no, mniej znanych, co po niektórzy nawet pewnie nie wiedzą, że takie kraje są na mapie. No i Tomek to lubi, robi i za każdym razem wysyła mi takie filmiki z tych miejsc. To Wam za chwilę się tutaj pokażę taki filmik. Natomiast wracając do Tomka, odwiedził mnie ostatnio, wpadł na poga- pogaduchy i przywiózł mi właśnie dwa prezenty. Pierwszym prezentem, nie wziąłem go do łapy, to nie pokażę Wam. Przywiózł mi takiego drona malutkiego. Przyjechał w ogóle, otwarłem mu drzwi, Tomek wchodził, mówi, wiesz co, ty zbierasz takie elektroniczne starocie, to, to masz, nie? No i dał mi takiego malutkiego jakiegoś drona z Biedronki czy coś. Dron naprawdę taki o, ale działa, lata i w ogóle ma kamerę. Jeszcze nie sprawdzałem, ale podejrzewam, że kamera z tak wielkim obiektywem i prawdopodobnie z tak wielką matrycą w środku, no powali mnie jakością, <laughs> nieważne, ale też przywiózł mi właśnie takie urządzonko. Dał mi to do łapy, wziąłem, patrzę, Portable Multimedia Player. No to sobie myślę, no spoko, no za darmo to wezmę, no playerek M P trzy, jakich było mnóstwo swego czasu, ten jeszcze dodatkowo z ekranikiem, więc e, no, będzie można pewnie wyświetlić M P cztery, bo M P cztery na początku to były pliki M P trzy z obrazkiem, na przykład e, okładką zespołu, który tam, tam grał. Patrzę też z tyłu, jest, jest obiektyw, no to jeszcze będzie można zdjęcia robić, ale że Tomek mi powiedział, że to jest początek lat dwutysięcznych to urządzonko, no to pewnie sześćset czterdzieści na czterysta osiemdziesiąt, no to się troszeczkę ucieszyłem, mówię, a będą takie klimatyczne zdjęcia niskiej rozdzielczości, które jak się potem puści na, na ekranie, to będzie niezła pikseloza. E, A może nawet będzie kręcił filmy. Zobaczymy. To, to może by się takim czymś właśnie nakręciło filmik jeden na kanał, znaczy wstępniaka w sensie, żeby zobaczyć taką, wiecie, pikselozę, żeby było klimatycznie. No, ucieszyłem się, super spoko, nie? Pogadaliśmy z Tomkiem, Tomek pojechał. No i zacząłem tak się przyglądać temu, temu urządzonku i z tyłu jest napisane M P trzy, M P cztery Game. No to sobie tak wymyśliłem, że prawdopodobnie podpina się to tutaj tym U S B-kiem do kompa, no i jakieś e, gry na jawie można, można wgrywać, albo masz swoje jakieś gierki powgrywane, wiecie, jakiś tam, nie wiem, Arkanoid albo coś tam prostego. Urządzonko w ogóle się tak slajduje, o, tak się slajduje. No i co? No i sobie je odpaliłem. Odpaliłem, zacząłem chodzić po menu, wlazłem w jedno z tych takich menu i po prostu szok totalny, totalny szok. Morda mi się ucieszyła jak nie wiem co i teraz to urządzonko jest po prostu cudownym, pięknym prezentem od Tomka, ale to Wam za chwilę pokażę. Najpierw jeszcze sobie zobaczcie Tomka, poznajcie tego świra i zaczynamy. Zaczynamy, no zaczynamy. No pokażę Wam to po prostu z bliska, w kolorze i, i coś tam odpalimy.
<laughs> Na wietnamskiej ziemi stoję i niczego się nie boję! <laughs> Na dachu świata stoję i niczego się nie boję! <laughs> Na maderskim krańcu stoję i nikogo się nie boję! <laughs> Na dachu Rumunii stoję i nikogo się nie boję! <laughs> Na śnieżniku stoję i nikogo się nie boję! <laughs> Na watykańskim placu stoję i Franciszka się nie boję!
Urządzonko jest takie błyszczące i się łatwo palcuje i, i w ogóle wszystko odbija, więc nie wiem, jak to wyjdzie na kamerze, jak to, jak to się zaprezentuje, ale, ale zobaczcie. Tutaj mamy wejście na kartę S D. Mamy pierwszy z guzików Escape, ekranik, no już tam moje medale się odbijają, dupę widać. Tutaj też włącznik, jakiś taki przełącznik, hold, wejście U S B, wejście na słuchawki, wejście na zalisiacz. Tutaj jest, tutaj są guziczki do pogłaśniania, ściszania i chyba podczas odtwarzania dźwięków do, do przewijania. Z tyłu go jeszcze sobie zobaczymy. O, tak jak mówiłem, M P trzy, M P cztery Game Portable Multimedia Player, dwa gigabajty wbudowane i F M pisze. O, teraz dopiero na, zauważyłem, czyli jak się wepnie pewnie słuchawki, będzie, będą działać jako, jako antena i będzie radio. Mamy obiektywik, głośniczek, no i go sobie teraz rozsuniemy. O, proszę bardzo. Slide panel, no i guziczki, kursory. Szkoda, że nie krzyżak, kurde.
W gierkach, które będą wymagać, nie wiem, po skosie, no to będzie trzeba dwa naraz wciskać zamiast, no wiecie jak na krzyżaku jest. Tutaj mamy OK, A, B i X. Niestety bateryjka w nim już praktycznie nie trzyma. Nie, no w ogóle nie trzyma, nic, zero. Także musimy się posiłkować zalisiaczem. Ja już tutaj kabelek sięgam. Podepniemy sobie. Jest to standardowe mini U S B. Te takie, wow, się obrócił. Z, z pierwszych czasów, te pierwsze małe. O, i popatrzcie. Odpala się. Postaram się tak uchwycić, żeby było w miarę widać. No i popatrzcie, jakie, jakie kolorowe menu, animacja. I teraz tak, tak, żeby Wam kurde tutaj nie przeszkadzać paluchami. O, może tak zrobimy. O. I mamy tak, odtwarzacz wideo. No ja tak zacząłem przeglądać, jak, jak Tomek poszedł sobie. Dalej mamy odtwarzacz audio, czyli M P trzy będziemy sobie wrzucać. Mamy obraz i widok, czyli jakieś, jakaś nasza galeria. Aparat fotograficzny, to za chwilkę pokażę wszystko. D V, czyli nagrywanie filmów. Mamy dyktafonik, mamy jakiś system instalacji, zaraz tam zajrzymy i mamy gra. No i powiem Wam, to mnie najbardziej tutaj zaciekawiło, ale nie z powodu, że lubię grać, tylko to, co tam zobaczyłem, jak wlazłem do środka, ale to za momencik. Learning, czyli jakiś helpik pewnie, narzędzia. O, radyjko, czyli będzie potrzebne, będą potrzebne słuchaweczki. No i tak to wygląda, jeżeli chodzi o, o, o menu. I zaraz w innym ujęciu Wam pokazuję, co jest w każdym menu i co jest w grach. Dobra, spróbujemy tak troszkę warunki bojowe przez ten statyw pingolony, bo jeszcze nie mam nowego. Dobra, odtwarzacz wideo. Wejdziemy sobie OK-em. No i tutaj są jakieś filmiki, widzę demo, test A V I i coś nagrane. O, to jakieś chyba córki Tomka jeszcze dawno temu. Dobra, tego nie będziemy puszczać. Ok, demo M P cztery. Uwaga. Gran Turismo kropka com. Oj, będzie grubo, coś z samochodami będzie, ta gierka chyba. Nie gierka, ale Gran Turismo. Proszę bardzo, jaki odtwarzacz. I powiem Wam, że całkiem niezła jakość, kurde. Dobra, Escape. No i tu jest jakiś test jeszcze. Nie wiem, czy mogę to odpalić, czy, czy będę musiał powtórzyć nagranie, bo to prywaty Tomka? Nie. Dźwięk całkiem przyzwoicie gra, jak na takie gówienko. <laughs> Dobra, okej. Teraz dalej mamy odtwarzacz wideo. Nie, no to byliśmy tutaj. So, sorki, sorki, sorki. Odtwarzacz audio, ok. No i tutaj mamy jakieś A M R-y. To podejrzewam są nagrania Tomka z dyktafonu. To może nie będziemy odpalać. I tutaj jest Glory of Love. Moment. Proszę bardzo, jak gra. Peter Certena coś tam pisało. Dobra, nie znam. Wychodzimy. No to, to tak szybciutko przelecimy, bo chcę Wam pokazać te gry. Obraz, widok, czyli będzie galeria. Nie ma plików.
Mamy aparat, odpalimy i uwaga, proszę bardzo. O, klawiaturkę z Maca widzi. sześćset czterdzieści na czterysta osiemdziesiąt, czyli V G A, dobrze myślałem. Uwaga, robimy zdjęcie OK. Pyk, pyknięte. Wejdziemy sobie. Wejdziemy do galerii jeszcze raz i czy to się coś pojawiło? Tak, jest test, znaczy jest image zero zero, zdjęcie, które zrobiliśmy, dobra. Dobra, szybciutko, szybciutko do gier się musimy przełączyć. Aparat fotograficzny D V, jeszcze to Wam pokażę. <laughs> No, tu jest grubo, trzysta dwadzieścia do dwieście czterdzieści. No ale któregoś razu nagram odcinek tą kamerką, widzicie? Dobra, escape. Nagrania, no to dyktafonik, wiadomo. Wejdziemy tylko na chwilę, dajemy nagrywanie, nagrywamy dźwięk, możemy kogoś potajemnie nagrywać. Nieważne. System instalacji, co tu jest? Język, dźwięki pewnie włączyć, wyłączyć, zasilanie, coś, no nie patrzymy. Styl jakiś tam był, pewnie tapetki. No i tutaj mamy, mamy gry, dalej jest jeszcze learning i narzędzia, jeszcze sobie zobaczymy. Kalkulator, pamięć, coś, nieważne, nieważne, wracamy do gier. Dobra, i uwaga, i teraz popatrzcie. Ja sobie tak przewijałem. Tam już jest troszkę więcej tego, co zobaczycie, bo ja sobie już tam dograłem pewne rzeczy, już Wam taki spoiler zrobię, ale jak wlazłem, to zobaczyłem, zaraz Wam pokażę. Uwaga, jak tutaj wlazłem, zobaczyłem sam plik tutaj kontra kropka nes. No jak to zobaczyłem, no to od razu wiedziałem, co to urządzonko potrafi. Od razu zakumałem, że tutaj można wgrywać wszystkie gierki z N E S-a i jest tutaj emulacja Nintendo R T N, rano jest Entertainment System. Drżącą łapą pamiętam, odpaliłem i patrzajcie na to. I wjeżdża kontra. No, ryj mi się cieszył niesamowicie. Słyszycie to? Okej. I patrzajcie. I mamy normalnie kontrę z Pegasusa, z, czy tam z, z Nintendo. No popatrzcie na to. Rozdupcyło mnie to. Jak to zobaczyłem, to, to jest jeden z najlepszych prezentów, jakie, <laughs> jakie dostałem. Szkoda, że bateria nie trzyma i nie można tego używać, że tak powiem, e, przenośnie. No z powerbankiem trzeba chodzić, ale kurde, popatrzcie na to. Dobra, tu się powerem trzeba wcisnąć, wychodzi. No i ja sobie oczywiście powgrywałem. Nie, ten guzik chyba wcisłem. Nie, tam mi się coś, czekajcie. E, tu jest. Nie, czekajcie, tu jest power, sorki. O, wychodzimy. Nie, tu się pauzuje, kurde, czemu to się pauzuje? O, wyszliśmy, dobra. No i oczywiście powgrywałem sobie jakieś moje ulubione gierki z N E S-a, doktor Mario, Super Mario, Kacze Opowieści, Mario Brothers jeden, dwa, Żółwie, Tetris, Castlevania, Contrę, Donkey Konga, Battletoads, o tym mówił ostatnio Kusak, nie znam tej gierki, Robocopa, no ale dla przykładu, jeszcze Super Mario wam pokażę, jak to, jak to na tym chodzi. Popatrzcie. <laughs> Ale jaja, nie? Na takim małym gówienku, kurde, przenośnym odtwarzaczu, emulator N E S-a. Okej, wciskamy. No i popatrzcie, i Marianek biegnie. No i jaja jak balony, nie?
Nie ma ba-, aj! Nie ma bata, będę to zabierał ze sobą na jakieś wakacje, wyjazdy, tylko oczywiście zapcham tą, tą, tą pamięć dwa giga tymi wszystkimi hiciorami i innymi rzeczami z, z N E S-a, bo no super sprawa. Jeszcze raz sobie naciśniemy ten power tutaj, wyjdzie. I jeszcze dla przykładu, nie wiem, yy, puszczę Wam kacze opowieści. O, niech będzie. <laughs> Słyszycie? Ale jaja. Dobra. Yy, jak to się startuje? A, A. No i popatrzcie, Sknerus ma kwacz, chodzi sobie, jak to się gra w to, tym się skacze. Wygląda, no, nie wiem, czy to będzie widać na kamerze, tak, ale wygląda to naprawdę pięknie, no to super po prostu wygląda. Także, no reasumując, nie przedłużając odcinka, no cholernie się cieszę, zdziwiło mnie strasznie to urządzonko. Myślałem, że z takim zwykłym dennym odtwarzaczem M P trzy, M P cztery z tamtych czasów, a tu się okazuje emulator Nesika, coś pięknego. I cieszcie się razem ze mną i tyle na dzisiaj. Trzymajcie się, na razie.